Cześć! W tej serii ćwiczeń skupimy się na precyzji rytmicznej i timingu. Będziemy grać różne czterotaktowe patterny, ale tylko na jednym dźwięku. To świetny sposób na poprawę rytmu i kontrolę groove'u. Zaczynamy. Ćwiczenie dziesiąte. Tutaj w pierwszych trzech taktach poruszamy się między ćwierćnutami a szesnastkami, natomiast ciekawa sytuacja wydarza się w takcie czwartym. Mamy taką wartość rytmiczną jak kwintole, czyli granie po prostu 5 wartości w rytmie jakby czterech, w miejscu czterech szesnastek. 5 szesnastek w miejscu czterech. Mamy je cały takt, po czym wracamy do szesnastek, które wartości 2, 3 oraz 4 zaczynamy dopiero troszeczkę później, po pauzie ósemkowej. Oczywiście pamiętajcie, żeby pobrać sobie PDF-a i móc wszystko notować. Spróbujmy sobie połączenia między szesnastkami a kwintolami z samym metronomem. Jak to będzie w ogóle brzmiało? Tak brzmi metronom w tempie 40, więc nasze szesnastki, które już powinniśmy znać, brzmią tak. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Jak teraz sobie znaleźć tą kwintolę? No po prostu trzeba to poczuć, chyba nie mam innych słów do tego, więc jakbym o tym myślał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lokomotywa, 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 lokomotywa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, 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 raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli znowu wróciłem. Zobaczcie, teraz spróbujmy to uporządkować. Czyli zrobimy sobie dwie wartości szesnastek, a potem dwie wartości kwintol. Czyli wracamy sobie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, raz, dwa, k, ta, k, ti, k, k, ta, ta, k, ta, k, t, k, t, k, t, k. Czyli jak zauważyliście, rozszerzyłem sobie to z dwóch taktów do czterech. Oczywiście wszystko, co tutaj pokazuję, tak naprawdę to są tylko przykłady i inspiracje dla Was, żebyście wiedzieli, w jakim kierunku możecie iść, a sami szukajcie nowych ćwiczeń, nowych dróg do zagrania właśnie takich przykładów. Oczywiście zachęcam Was też do wymyślenia własnych ćwiczeń, własnych rytmów, tak aby Wasza wyobraźnia i Wasza głowa także mogły się rozwijać. Także zobaczmy sobie teraz całe to ćwiczenie dziesiąte. Zaczynam od dwóch ćwierćnut, czyli mamy raz, ćwierćnuta, szesnastki, ta, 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 ćwierćnuta i następny takt.
3, 4. I cały takt szesnastek. I cały takt kwintoli. Ta, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 4, 5. Tak. Raz, 2, 3, 4, 5. I wracamy na szesnastki. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Oczywiście te połączenia między kwintolami a szesnastkami nie mają sensu bez metronomu, ponieważ ja mogę swoim liczeniem dopasować się do tego, tak jak to czuję, więc tak naprawdę tutaj ta zmiana nie ma sensu muzycznego i rytmicznego, bardziej chodziło o pokazanie Wam tego rytmu i w jaki sposób możecie sobie to liczyć, już grając to z metronomem. Oczywiście polecam wyjmowanie fraz, które mogą być trudniejsze, ćwiczenie ich osobno, a potem ćwiczenie całego tego przykładu. Także zróbmy sobie teraz przykład dziesiąty, ćwiczenie dziesiąte razem z metronomem w tempie 40. 1, 2, 3, 4.
Dzięki wielkie. Spędź z tym ćwiczeniem każdego dnia krótką chwilę, a zobaczysz, jak wiele ono może Ci dać. Zapraszam Cię także do dołączenia do mojego Patronite'a. Znajdziesz tam PDF-a do tego ćwiczenia oraz wiele różnych materiałów. Baza stale się rozwija, także myślę, że znajdziesz wiele ciekawych i inspirujących rzeczy. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym wideo.